Nagrywam filmik, bo sam szukałem odpowiedzi. Silnik B K Y jeden cztery szesnaście V Volkswagen Polo, dziewiątka bodajże, poliftowa. Problem był taki, że na postoju i podczas jazdy auto brzmiało, jakby miało się zaraz rozpaść. Takie stukotanie silnika dziwaczne. Trochę to jak panewka, trochę jak jakaś szklanka może niedorobiona. Yy, poczytałem internetu trochę, poszukałem. Wszyscy mówią, że tłoki. I faktycznie tłoki. Okropny dźwięk. Widać ślady po tulejach. Faktycznie za krótkie są te tłoki. I tak się dzieje. Także jest odpowiedź. Trzeba założyć nowe tłoki. Wtedy przestanie stukać. Pozdrawiam.